Siemaneczko, ostatni materiał z serii Graj albo Giń zakończyłem takim napisem ciąg dalszy nastąpi. Z tego względu, że materiał już miał tam ponad dwadzieścia minut, też była tam analiza i sporo mówienia ogólnie, więc stwierdziłem, że przełożę to na następny materiał. I chciałem wam, z wami podzielić się jedną rzeczą związaną z tą książką Potęga Podświadomości, taką osobistą, nie że wam będę tłumaczył, co było w książce, tylko, tylko bardziej takie osobiste doświadczenie. Więc myślę, że nie przedłużając, wam od razu powiem, aczkolwiek jeszcze przed tym wspomnę, że to taka książka jest zaliczana do rozwoju duchowego. Ja jeszcze mam dwie takie książeczki i tak już w miarę bardziej w tym siedzę, jednak brakowało jeszcze takiego dokręcenia, żeby typowo w to wejść i tak konsekwentnie to robić. I mam teraz taki okres, że naprawdę konsekwentnie to robię i widzę naprawdę ciekawe zmiany i ciekawe doświadczenia, ale to jeszcze na późniejszy czas zostawię. Na razie chcę jeszcze się w to bardziej wkręcić, ale o tej jednej rzeczy wam bym chciał teraz powiedzieć, ponieważ ostatni ten materiał z serii Graj albo Giń rozpocząłem od tego, że wam właśnie mówiłem, że był problem trochę ze spaniem, z tym, żeby wcześniej pójść spać i tak dalej, i tak dalej. I w dniu tego materiału ten pierwszy raz właśnie poszedłem, poszedłem znowu wcześniej spać, tak jak, tak jak to było kiedyś i, i naprawdę dobrze się z tym czułem. Teraz to już troszeczkę czasu od tego minęło, cztery albo pięć dni i dalej się to utrzymuje, z tego jestem jak najbardziej zadowolony. Ale wracając do tego pierwszego wieczora, w którym kładłem się o normalnej godzinie spać, no to wiadomo, książeczka była czytana, żeby też mnie bardziej przymuliło, odłożony telefon, żeby już y, nic takiego, że tak powiem, elektronicznego nie używać. Y, Książka trochę mnie przymuliła, położyłem się y, i następnie zacząłem sobie wyobrażać, jak y, wstaję przed budzikiem. Tak stwierdziłem, że skoro z tej książki jest tyle rzeczy związanych z wyobrażaniem sobie, że to ma takie działanie, no to czemu by tego nie robić? Ja już miałem na swoim doświadczeniu, że, że faktycznie to potrafi działać i niesamowite rzeczy robić, ale no mówię, brakowało konsekwencji bardziej w tym wszystkim yy, niż tego, że ja w to, ja w to nie wierzę. Dla was, dla wielu osób, które yy, mogą być świeże w takim temacie, że wyobrażacie sobie yy, pewne rzeczy w waszej głowie, może to być jakaś głupota czy coś w tym stylu, ale mówię, ja w to wierzę i widzę z tego też pozytywy, więc czemu by z tego nie korzystać? I stwierdziłem, że jako te, takie doświadczenie robię, że uwierzę w to i yy, wyobrażę sobie, że wstaję przed budzikiem. Skoro miałem problemy, żeby yy, w ogóle w ogóle ostatnio położyć się o normalnej godzinie i obudzić się na, na sam budzik, no to ja teraz zrobię w ogóle coś innego i obudzę się przed budzikiem i wyobrażałem sobie jeszcze, wiecie, przeciągam się z rana, że jestem, jestem wypoczęty, jak dawno nie byłem i, i bardzo dobrze się z tym czuję.
E, I tak, pierwsza rzecz to było, że obudziłem się chyba o piątej trzydzieści jakoś tak. E, zachciało mi się siku, poszedłem do, do łazienki e, i, i taki jeszcze byłem no, no niewyspany, więc mówię, no niby, niby coś zadziałało, ale mówię nie do końca, ale no to wiadomo, taka godzina, że no raczej kładę się dalej spać i położyłem się dalej spać. Obudziłem się po siódmej, wypoczęty, wszystko, wszystko w jak najlepszym porządku, więc to, to dało, dało super przykład. I potem przez następne dni, bo wam już mówię, że teraz piąty dzień mam taki, że wszystko, wszystko fajnie się układa z tym spaniem, to nie wyobrażałem sobie w ogóle w następne dni tego, że wstaję przed budzikiem, a i tak w każdy dzień teraz budzę się przed budzikiem i praktycznie każdego dnia normalnie jestem wyspany. Yy, jedynie jak się, jak się tak obudzę i czuję, że jeszcze, jeszcze mogę sobie poleżeć do, do tego budzika, to sobie leżę. Z rana również sobie takie wyobrażenie można zrobić, więc jak najbardziej z tego e, korzystam. E, we wczorajszym dniu, żeby pokazać Wam również coś treningowego, robiłem prewencję, więc możecie sobie właśnie zobaczyć ją teraz na ekranie. I tak naprawdę po tych świętach teraz ciężko mi Wam pokazać coś takiego typowo boiskowego, ponieważ no jakoś dziwnie układał się ten tydzień, jeśli chodzi o mikrocykl. Oczywiście dodatkowo trenowałem, wiecie o tym, że też na, na siłowni bywałem. W sumie to teraz chyba trzy, nie, dwa razy, dwa razy byłem, ale boiskowego raczej nic takiego się nie pojawiło, dlatego też gorzej trochę jest z materiałem, żeby Wam pokazać typowo boiskowe rzeczy. Ale mamy jeszcze jeden mecz do zanalizowania i zrobimy to sobie, sobie dzisiaj z K P Starogardem Gdańskim, z którym jeden zero, jeden zero przegraliśmy, szkoda. Ja też miałem jedną sytuację na jeden zero dla nas, Szkoda, szkoda, bo, bo naprawdę no, takie sytuacje według mnie powinien wykorzy- powinienem wykorzystywać, patrząc jeszcze na to, że my tak mało sobie sytuacji kreujemy, no to no jestem wobec siebie krytyczny też w takich sytuacjach, że jak jest, to, to trzeba to kończyć i tyle. Mówię, no szkoda, ale to jest też nauczka na, na przyszłość, kolejne doświadczenie, że mam taką sytuację, jak się też w niej zachować. I też to było bardzo ciekawe spotkanie z tego względu, tak wam mogę od siebie powiedzieć, że z tego co słyszałem, to pięciu chyba zawodników ma przeszłość ekstraklasową, więc fajnie, bo w tej trzeciej lidze można również doświadczenie, doświadczenie i też trochę takie porównanie się z zawodnikami, którzy grali w ekstraklasie. Oczywiście ich pewnie złoty okres y, mógł trochę przeminąć, no bo wiadomo, y, w tamtym, w tamtym okresie byli trochę młodsi, pewnie fizycznie też to inaczej wyglądało, y, ale to też tak szybko nie uchodzi z takich zawodników, widać też u nich duży luz i można podpatrzeć zagrania, które na przykład często wykorzystują. I tu wam mogę powiedzieć od siebie, że zacząłem zauważać, że oni na przykład w środku pola, dwóch właśnie w środku pola było mm, zawodników, co, co grali w tej ekstraklasie, yy, często markowali, dużo, dużo markowania było, nawet dłuższego podania i to szczerze jak patrzyłem mega skuteczne, nawet po sobie to czułem, jak gościu markował, no to z dwa razy na to leciałem, może nie, że przeskakiwałem jakoś, ale i tak ten ruch zawsze jakiś się zrobi, tego odchylenia czy coś, a na najwyższym poziomie to są często ułamki sekund, że ktoś wam yy, lekko otworzy jakiś sektor i wy na przykład już w niego wchodzicie, to tym markowaniem uważam, że jest się bardzo dużo w stanie zdziałać. I to tak, tak naprawdę tyle ode mnie. Cieszy mnie też to, że po tym słabszym meczu z Nielbą, jaki, jaki zagraliśmy tutaj, tu pierwszy raz w sumie tak wam mogę powiedzieć, że poczułem takiego ducha drużyny, takiego mocnego ducha drużyny, może też przez to, że nie straciliśmy bramki tak od początku, bo ta bramka to wpadła chyba w siedemdziesiątej minucie z karnego. Była też taka trochę dobijająca, ale mówię, no jednak przez te, przez ten, przez tą większość czasu na boisku czułem taki, taki duch tej walki i że ta drużyna cała walczy, mimo że nie posiadamy tej piłki, mimo że większość gdzieś wybijamy, to jednak czułem, czułem, że jako drużyna walczymy i myślę, że to powinno nas jak najbardziej, jak najbardziej cechować, bo też padały pytania, ja już to wam raz mówiłem, teraz mogę to powtórzyć, bo jest większa, większa widownia. Pytaliście, dlaczego jest tak, że teraz jest tyle porażek, że wcześniej na przykład zespół był na drugim miejscu w tabeli, bił się nawet o awans do drugiej ligi. Mogę wam tak powiedzieć, bo od środka to no raczej nie ma co jakoś tak wyciągać, bo to też by było takie trochę niemoralne, ale co wam mogę tak powiedzieć, co jest w sumie dostępne, bo to prezes też o tym mówił. Problemy finansowe na pewno dotknęły strasznie ten klub, ponieważ jak wejdziecie sobie w naszą drużynę, to Większość to są młodzieżowcy, więc głównie bijemy się o Pro Junior System, czyli ten system, gdzie jak grają młodzieżowcy, oni punktują w takiej oddzielnej klasyfikacji i stamtąd później są pieniążki dla klubu i to może być takie, takie właśnie dobre na, na odbudowanie się tego klubu. No i, i mówię, no głównie no to, to są po prostu pieniądze, no bo, bo mamy też sporo jest chłopaków, którzy grali w B-klasie jeszcze rok temu, jeśli się nie mylę. Ja zresztą też miałem, więc tego, tego się nie wstydzę, że, że grałem w B-klasie, tylko chodzi mi tu bardziej o to, że jednak byłem przy tym trzecioligowym zespole, trenowałem też z tymi seniorami normalnie, a jest sporo chłopaków, co tak nagle przeskoczyło, grając w B-klasie czy gdzieś w juniorach, od razu do trzeciej ligi, tak z buta i grają na przykład po dziewięćdziesiąt minut, więc wielki szacunek dla każdego, to jak najbardziej, ale to też wiadomo, że pewnych rzeczy się nie przeskoczy i mogłoby to być tak, jak ja sobie mówię, że ja bym na przykład teraz z trzeciej ligi od razu wskoczył do, do ekstraklasy i możliwe, że też bym tak od razu, od razu się nie odnalazł, ponieważ jest to, myślę, że trochę duży przeskok poziomami, aczkolwiek nigdy nie ma co mówić nigdy, bo, bo też różnie może być. Bury zresztą jest przykładem, że można tak zrobić. Mój przyjaciel, e, dwa występy w Ekstraklasie, co prawda krótkie, ale z trzecioligowej Nielby Wągrowiec jest w Warcie Poznań, no to, to da się, jak najbardziej się da, ale mówię, no gramy w większości taką, taką młodzieżą i, i raczej walecznością możemy jakieś punkty tutaj ukąsić, bo, bo jest, jest naprawdę ciężko z niektórymi przeciwnikami, w sumie każdy mecz jest dla nas, dla nas ciężki, ale to tak naprawdę tyle, myślę, że w skrócie Wam powiedziałem, że, że głównie chodzi o, o pieniądze e, i, i to tak naprawdę tyle. Więc przechodzimy sobie na ekran komputera i ogarniemy sobie ten meczyk z K P Starogard Gdański. Pierwsza połowa, niestety kamera z takiego narożnika, mm, ale myślałem, że kompletnie nic nie będzie stąd widać, a, a jest chociaż coś widoczne, więc oglądamy. Pierwsza sytuacja, niestety jest na tyle ciemno, że nie widzę tutaj, czy wykonałem analizę i wydaje mi się, że tej analizy nie było, bo gdyby ta analiza była, to śmiało mógłbym zabierać się w środek boiska. Zobaczcie, trzech, trzech, nawet czwórka ta obrońców całą linią się cofała do tyłu, a środek był cały wolny. Prowadzić i zobaczyć, co dalej się wydarzy na tym boisku lub próbować uderzenia prawą bądź lewą nogą zza pola karnego. Więc no błędna, błędna decyzja, aczkolwiek wiadomo, wybrałem tutaj podanie do boku, mamy też z tego aut. Z tych autów też jestem w miarę zadowolony, ponieważ coraz więcej daje ruchu i jestem bardziej aktywny przy tym. Niestety tutaj dostałem też trochę za wysokie podanie, później zgranie, no to akurat tu byłem na pozycji spalonej, to raczej logiczne, bo wybiegałem już przy, przy samej linii, więc tu nie byłem w stanie uniknąć tej yy, linii spalonego, ale też zagranie było takie dosyć wysokie, aczkolwiek ja tak jak mówię, może być coś nie tak z podaniem, ale ja chcę poradzić sobie z każdym, z każdym podaniem, nawet jeśli one będzie w mojej ocenie jakieś złe, to, to i tak bym chciał sobie z tym radzić.
Tutaj byłem skupiony na tym, żeby zebrać tą drugą piłkę, to się udało. Później takim lobikiem nad obrońcą przerzuciłem piłkę dalej. No niestety tutaj Loczkowi nie udało się do niej dojść, ale z tego mamy sytuację, w której, jak widzicie, oddaję uderzenie. Co prawda uderzenie pozostawia wiele do życzenia, ale yy, ogólnie, ogólnie fajnie, że, że pojawiła się jakaś dla mnie tutaj sytuacja. Yy, no i mówię, jakiś jest taki problem trochę z tą koncentracją przy tych strzałach, bo, bo jakoś no nie może coś siąść w tą bramkę, ale coś czuję, że jak po prostu już siądzie, to potem to jakoś wszystko pójdzie i się w miarę, w miarę się poukłada, bo, bo jest właśnie, jest właśnie problem i jeszcze będzie jedna sytuacja, ale to, ale to później. Dostałem dobre podanie po linii, ruszyłem i tu też brakuje właśnie tego, by, by ciągnąć tą piłkę do linii. Ja się staram za dużo ją e, kierować do, do tego środka. Co prawda utrzymałem się przy piłce i, i zdobyliśmy tam przestrzeń, jeszcze z tego wyszło dośrodkowanie, e, ale, ale jeśli chodzi o takie moje indywidualne tutaj zagranie, to uważam, że więcej można było zdecydowanie z tej akcji wyciągnąć, a, albo w ogóle podjąć próbę y, tego, żeby więcej wyciągnąć, no bo już cofając się, no to wiadomo, nabiegali na mnie przeciwnicy, więc y, tam, tam w ten boczny sektor się ładować. Patrząc już na sam swój zamiar, chciałem przerzucać na drugą stronę do skrzydłowego, po prostu to, to podanie mi bardziej naszło na proste podbicie i, i strasznie szybko ta piłka opadła. Tak chciałem dawać przerzut, przerzut na drugą stronę, a nawet jeśli nie ten przerzut, to mogłem przecież śmiało tutaj zagrać do środkowego obrońcy, byśmy utrzymywali się przy piłce, więc e, głupia strata, aczkolwiek mówię, decyzja była taka, żeby właśnie przerzucić na drugą stronę e, takim mocniejszym przerzutem. Widzę to po swoim tutaj zamiarze, ale wykonanie po prostu tutaj było, było słabe.
Zostało rozegrane już wczoraj. Elana Toruń przegrała ze Świtem Skodzin.
W drugiej połowie Loki szybko do mnie wznawia out. Zabrałem się tutaj z piłką i obrońca, obrońca to tutaj wyczyścił, więc mamy rzut rożny. Z rzutu rożnego jeszcze, jak widzicie, znowu dostaję piłkę, ruszam z nią e, i, i znowu tutaj by się pojawiało, że, że więcej można z tego wyciągnąć, znowu jakoś pójść do linii i z dośrodkowaniem, aczkolwiek do końca tu nie widziałem, e, coś się wydarzyło między tymi obrońcami, ale no trzeba, trzeba wyciągnąć z tej sytuacji jeszcze więcej.
Dostaję super zgranie od Zenka, chyba pięciu czy sześciu zawodników w tym bocznym sektorze mijamy. I zdecydowałem się na uderzenie. Naszła mi, naprawdę czułem w tym meczu, że mi naszła na tą nogę e, i no zablokował ją po prostu obrońca. Można by tu jeszcze próbować może z jakimś zamachem. E, jednak no wiecie, że mi brakuje uderzeń, że nie strzelam w meczach tak dużo, więc tutaj jak miałem okazję, podjąłem ją, a jak się ogląda e, tych najlepszych zawodników, to oni podejmują te próby, ta piłka czasem po rykoszecie jakoś leci w tą bramkę lub za, za zasłony e, i wtedy bramkarz ma zdecydowanie większe, większe kłopoty, więc taką decyzję podjąłem, e, no i, i szkoda, szkoda, że tutaj poszła blokada. Jeszcze analizowałem sobie, czy mogłem do naszej dziewiątki tutaj zagrywać, jednak e, teraz patrząc, to ten y, obrońca, który wracał, to jest ich środkowy obrońca, y, on już na tyle szybko tutaj nabiegał, że gdybym zagrał do naszej dziewiątki, to myślę, że, że miałaby od razu z pleców atak i, i ciężko by było jej cokolwiek tu zrobić. No i mówię, podjąłem po prostu decyzję strzału i, i szkoda, szkoda, że poszła tu blokada na to. Niestety nie pamiętam, jaki tutaj był mój y, zamysł. Pewnie chciałem ścinać do środka i widać tak jakby mi trochę podskoczyła ona, no bo y, to nie jest zagranie, tylko chciałem ją prowadzić do środka, więc musiała mi przed nogą po prostu podskoczyć. Y, ale jak już patrzę na to, co mogłem tutaj zmienić, to chociażby zwód taki pojedynczy, że niby chcę wbiegać do tego, do tego środka, a następnie ruszać po linii i, i tam właśnie w bocznym sektorze kombinować, czy to z dośrodkowaniem, czy z dalszą akcją, yy, z wprowadzaniem w pole karne, czy, czy coś takiego. E, ponieważ nawet jak sobie tak na zwolnionym tempie zobaczycie, to ten obrońca już tak, już tak czekał niby z tym atakiem, nie wiedział, co tak naprawdę ma, ma zrobić, kiedy ma ruszyć i myślę, że taki jeden impuls, jeden taki e, ruch ciałem, że wchodzę niby do środka i pójdę na zewnątrz, już by pozwoliło mi go zgubić, więc e, muszę na te następne mecze sobie ułożyć w głowie, że, że po tej linii też powinienem próbować, a nawet zdecydowanie powinienem próbować, ponieważ jak wiecie w ogóle pra- praktycznie tego, że nie robię, więc, yy, więc żeby to próbować, żeby próbować i po linii próbować to ciągnąć. Dobre podejście Brylka, mamy tu odbiór, sytuację tak naprawdę dwa na dwa, jednak tu już nie miałem gdzie podawać do Brylka. No i to jest ta sytuacja, w której e, właśnie Wam opowiadałem, że mogłem strzelić na jeden zero, to by nam e, mogło bardzo pomóc w tym meczu. E, no niestety to uderzenie z prawej nogi, no słabe. Oczywiście nie wywaliłem jej jakoś e, mocno, mocno koło bramki, ponieważ tu dużo nie brakowało, aczkolwiek już sama siła jest taka, że nawet jakby to w bok bramki leciało, myślę, że e, by to, by to nie wpadło, bo bramkarz też tu miał dużo czasu na reakcję. Można było też się pokusić o, o uderzenie po, po dłuższym, po dłuższym słupku, w sensie w tej sytuacji to, to po krótszym, bo tu strzelałem po dłuższym.
Po krótszym słupku, bo myślę, że to by mogło być bardziej skuteczne, tym bardziej, że środkowy obrońca, który mnie zabiegał, e, chciał, chciał mnie wpuszczać właśnie na, na prawą nogę, bo wiedział, że, że jestem lewonożny. E, I ja się jak najbardziej tego nie obawiałem, żeby iść do tej prawej, tylko mówię, to wykonanie tu jest gorsze. I jeszcze, tak jak sobie teraz na spokojnie analizuję, myślę, że można było jeszcze bardziej wprowadzać w to pole karne i z tego pola karnego uderzać i no bliżej bramki to też krótszy czas na reakcję dla bramkarza, więc no to już tak przyszłościowo, więc mega, mega żałuję tej sytuacji, ale, ale jest kolejna wypracowana i jest kolejna, z której można, można analizować. Mówię, cieszę się, że jakieś sytuacje zaczynam sobie powoli tworzyć, że też uderzam na tą bramkę, bo są oddane strzały, ale na razie są obok bramki, więc yy, nad tym ubolewam, ale no co, pracujemy dalej i to już jest tak naprawdę przeszłość, yy, ale oglądamy sobie, żeby, żeby to w głowie potem zapadały takie rzeczy, że co można było w tych sytuacjach robić lepiej. Zejście do środka, dwa razy skontrolowałem tego zawodnika, który, który jest za mną, więc wiedziałem, że on na mnie tutaj czeka. E, troszeczkę podskoczyła, podskoczyła przed y, samym momentem przyjęcia, ale, ale sobie dalej z nią, dalej sobie z nią poradziłem. Co prawda zagranie, można powiedzieć, że niedokładne, ponieważ trafiło tutaj obrońcę, ale dalej jesteśmy przy piłce e, i, i graliśmy, graliśmy tą akcję dalej. Tu dostawałem informację, z tego co pamiętam, czas, a ja próbowałem od razu z pierwszej zagrywać, e, wiecie, takim ala Zlatanem e, w boczny sektor. Myślę, że byłoby to skuteczne, gdyby, gdyby to wyszło, e, ale, ale tutaj wykonanie, wykonanie po prostu, no nie trafiłem, nie trafiłem piłki e, i, i niestety, niestety mamy z tego stratę. I to jest wszystko z tego meczu. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się ciepło. Siemaneczko.